Z Ewangelii według świętego Łukasza. Mieszkańcy Niniwy powstaną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, bo oni nawrócili się dzięki nauczaniu Jonasza, a przecież tu jest ktoś większy od Jonasza. Nauczanie Jonasza miało taką wielką moc, dlatego że Jonasz był przegrany, dlatego że Jonasz był na dnie, że kiedy wyszedł z paszczy wieloryba, był po prostu wypluty, był śmierdzący, był chłystkiem, był nikim, był człowiekiem, który już nic nie miał. I oto ten człowiek miał prawo wołać: nawróćcie się, dlatego że nie mówił tego swoim autorytetem, nie błyszczał elokwencją, nie błyszczał metodami, po prostu odkrył, że Bóg jest. I to tak w nim buzowało, tak z niego promieniowało, że nawrócił całe miasto. Dlatego jest nadzieja i dla nas. Zobaczmy Boga w tych, którzy nie są podobni do ludzi sukcesu. Nie patrzmy na tych, którym się udało. Patrzmy na tych, którzy przegrali, ale przez to dali Bogu pole w swoim życiu. Do zobaczenia jutro.